Patrzy na mnie już teraz. Druga koleżanka też już na mnie nie patrzy. Jest załadowana broń, tak? Teraz. Przeładowanie! Mocno ciągnę, puszczam. Okej. Halo, to miało być raz. Cała reszta lufy w kierunku tarczy. Postawa strzelecka, nikt nie strzela. No raz. Zagada na mnie. Dobra. Trzymaj kiwerę. Już nie. Już masz nie od tu. Drugą rękę tu. Tak, proste łapki. Muszka szczerbinka. Szeroko na nogach. Nie dyskutuj, celuj. Muszka szczerbinka. Teraz już pytania? Miał być wcześniej. Teraz dupa, nic nie powiem. Celuj! Przed siebie! Lufa przed siebie. Dobrze. Uwaga! Ognia! Kto skończył, wyciąga magazynek z i sprawdza, czy nic tam nie ma. Dobrze, odkłada. Wyciągnij magazynek. Czekaj, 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 czekaj. A jeszcze masz?
Boję się patrzeć na te napisy nawet. Boję się patrzeć na te napisy.
Nie no, koniec jest u ciebie, jak zostanie ci zamek z tyłu. Dobra, strzelaj.
Nie widzę tych dziur.
Kontroluj broń. O! I teraz rozładowuję. Okej. Przyjeżdżamy.